O, jak słodko śpi. Allegro, czego szukasz? Przyjaciół. Kiedy babka od biologii zapoda jakiś żart, a ty się śmiejesz, bo masz zagrożenie. Kupiłem mojemu kotu nowe legowisko. Jak wygląda mój koc, gdy próbuję znaleźć jego dłuższą stronę? Kiedy idziesz do dentysty, co widzisz ty, co widzi dentysta? Jeśli wiesz, to wiesz. Ojciec, kiedy przez cały czas trzymałeś latarkę prosto, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Moi rodzice, gdy zobaczą moje oceny na świadectwie. Ja umawiam się z kimś na godzinę trzynastą, też ja o dwunastej pięćdziesiąt dziewięć. Nie, tak. Nikt, mój kot o trzeciej rano.